Uwaga, to już tak naprawdę koniec Larry'ego i Loriego w Brawl Stars. Zostanie tak mocno zmieniony, że no to już nie będzie ten sam zadymiarz. Zaraz powiem wam o tym więcej, ale ten odcinek musimy zacząć od wyjaśnienia tego filmiku, co wrzuciłem wam wczoraj, czyli filmiku, gdzie możecie odebrać darmowego Star Dropa. Dostałem masę komentarzy, że ten Star Drop wam nie działa i nie możecie go odebrać, przez co wyzywaliście mnie od skamera, od najgorszego i tak dalej. Mordeczki, zacznijmy od tego, że nigdy nie pokazałbym wam czegoś, co nie działa lub czegoś, co jest skamem. Jak widzicie, no i nawet na odcinku wam to pokazywałem, ja normalnie odebrałem sobie tego Star Dropa z tego linku i normalnie mi on działa. Później po odcinku wbiłem jeszcze na moje drugie konto i na nim też go sobie odebrałem i też mi działa. Ale rozumiem też was, że mogliście mieć z nim jakieś lagi, ponieważ ten link ponoć był mocno zlagowany. Okazuje się, że idealnie działał on w pierwszy dzień, czyli dzień przed tym, gdy wrzuciłem ten odcinek, gdy ja tego Star Dropa odbierałem. W kolejne dni po prostu był on zbugowany, ale też dla wielu osób działał, co było widać po komentarzach, że pisaliście, że jednym działa, a drugim nie. Wystarczyło wejść w ten link i chwilkę poczekać, parę sekund lub parę minut. U niektórych były to sekundy, u niektórych minuty. A niektórzy nawet nie musieli czekać i dostawali go od razu. Więc proszę nie złoście się na mnie i nie bądźcie na mnie źli, bo naprawdę chciałem dobrze, a kurczę wyszło tak, że mnie wyzywaliście. W ramach rekompensaty dla tych, którym nie udało się odebrać, w sumie dla wszystkich, rozdam osiemdziesiąt gemów. Jedna osoba z was je zgarnie, więc jak chcecie dostać osiemdziesiąt gemów ode mnie w Brawlu, wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Oprócz tego zostawicie subika na moim kanale, trzeba subskrybować mój kanał, to jest bardzo ważne. No i oczywiście w komentarzu napiszcie po prostu biorę udział. Osobę, która dostanie ode mnie te gemiki, poznacie w kolejnym odcinku na tym kanale Torii. I mam nadzieję, że już nie będziecie na mnie źli o ten link do Stardropa, bo naprawdę on mi totalnie działał, widzowie, i to na dwóch kontach i wielu osobom, które korzystały z tego odcinka, też działał. Ale dobra, filmik ten zaczniemy sobie od bardzo ciekawej rzeczy i to jest pytanko też do was, możecie mi napisać w komentarzu. Czy pamiętacie, jaki skin na waszym koncie był waszym pierwszym skinem z wszystkich, które mieliście? Mój to był skinek do Nity, a dokładniej to Pandanita. To jest pierwszy skinek, którego kupiłem, oczywiście nie liczę skinów, które dostałem za darmo, jak na przykład Star Shelly, e, zagranie w dwa tysiące osiemnastym roku, czy Barleya, tego czarodzieja za Supercell I D połączenie. Ale pierwszy skinek, którego kupiłem, to właśnie był Pandanita. Jestem ciekaw, jak to wygląda u was, kogo wy pierwszego kupiliście. Postaram się przypiąć serducho, jak takie komentarze zobaczę. A propos skinków, pamiętajcie o tym, że jak wpiszecie kodzik torii w sklepie Brawl Stars i na przykład doładujecie sobie jakiś pakiet klejnotów w sklepie lub jakieś inne fajne oferty, to pozdrowię was na odcinku. Na tego maila, którego tutaj wam wyświetlam, wysyłajcie mi potwierdzenie, czyli nagranie lub screen, jak kupujecie coś z moim kodem i właśnie wtedy będę was pozdrawiał. Jak wiecie, teraz w Brawl Stars trwa specjalny event chińskiego Nowego Roku, ale on za parę dni, no może za paręnaście dni się już skończy i będziemy mieli jeszcze trzy inne nowe eventy w Brawl Stars, które będą w lutym, czyli w tym miesiącu. Czajcie, jaki luty będzie mocny, nie dość, że jest chiński Nowy Rok, to jeszcze trzy inne eventy będą. Ja wam powiem teraz ich daty i co to będą za eventy. Zresztą tutaj wyświetlam wam całą tą grafikę i jak już widzicie na początek, w okolicach jedenastego lutego będziemy mieli specjalny event związany z futbolem amerykańskim, czyli wejdzie ten skinek El Primo, taki trochę rugbista, oprócz tego będzie do niego specjalna ikonka, e, emotka i tak dalej. Chyba jedną emotkę będziemy mogli dostać za darmo po prostu w wykonaniu misji i najprawdopodobniej będzie też specjalne wyzwanie z okazji tego eventu, specjalny challenge.
Za którego oczywiście też będą nagrody, ale to z tym challenge'em jeszcze nie jest potwierdzone. Potwierdzone jest to, że ten skinek wejdzie i będzie taki specjalny event pod niego. Będziemy mieli to tło, które wam tutaj wyświetlam nowe w menu, które też jest całkiem fajne swoją drogą. No skinek ten jak coś będzie kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Lecimy dalej, bo będziemy mieli później walentynki, oczywiście koło czternastego lutego, bo wtedy są walentynki. No i wtedy wchodzi Doll Jessie, czyli ta laleczka Jessie, która kosztować będzie tylko dwadzieścia dziewięć gemów lub tysiąc błyskotek. To jest najlepsza okazja, żeby jakiegoś skinka takiego taniego kupić, bo naprawdę, nie dość, że on jest giga ładny, no to jeszcze jest specjalny eventowy z okazji walentynek, więc myślę, że spoko opcja. Przy okazji walentynki e, będzie też kilka innych rzeczy, ale o tym nagram wam może jeszcze specjalny odcinek, jeśli chodzi o Brawla. No i gdzieś bardziej w końcówce lutego będziemy mieli jeszcze specjalny event związany z karnawałem. Wtedy wchodzi mordki ten specjalny skinek do Piper, e, który jest bardzo ładny, kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów lub pięć tysięcy błyskotek. E, no generalnie ikonka gracza i emotki też tutaj do niej wejdą. Taki mniejszy evencik, ale też powinno być wtedy nowe tło, e, takie fioletowe, no i ogólnie to spoko, że taki event będzie. Więc jak widzicie, w lutym szykuje się jeszcze naprawdę sporo kontentu, ale to co wam powiedziałem, to oczywiście nie wszystko, na pewno twórcy jeszcze coś fajnego planują, myślę, że będą też jakieś fajne darmowe prezenty w lutym. Ale okej, teraz przejdźmy sobie do jednej z najbardziej znienawidzonych, ale zarazem najbardziej ukochanych postaci, jeśli chodzi o Brawl Stars y, przez graczy. No chodzi mi o Larry'ego i Loriego. Jak wiecie, jest to zadymiarz, którym jak się gra, no to każdy go mega lubi i jest fajny. Ale jak gracie przeciwko niemu, to już każdy jest wkurzony i po prostu nienawidzi tego zadymiarza. No nie ma co ukrywać, że zadymiarz ten jest za mocny, co na przykład widać też po topce polskiej, że każdy wbija na nim mega, mega chore, wie wielkie, wysokie pucharki. No a na innych zadymiarzach aż tak to nie szło. Po prostu na tym zadymiarzu jest trochę łatwiej wbić te pucharki niż na innych. Tym bardziej, że ostatnio też był bug z pucharkami, ale no to o tym mówiłem wam we wcześniejszym filmie i powiemy sobie jeszcze trochę później. No ale nie ma co ukrywać, że jak gracie giereczki, to ciągle spotyka się tak naprawdę Larry'ego i Loriego. Czy to jest zadyma, czy to jest solo, czy to jest knockout, no na każdym trybie tak naprawdę go spotykacie, pełne drużyny Larrych i Lorich. I też nieważne, czy na wyższych, czy na niższych pucharkach, no są oni wszędzie. No i wiele osób prosi o to, żeby twórcy w końcu osłabili tego Larry'ego i Loriego, bo nie da się przeciwko nim grać, oni są za mocni. Zwłaszcza jak gracie przeciwko kilku tym Larrym i Lorim. I uwaga, mamy odpowiedź Franka. Między innymi w kilku odpowiedziach do osób, które pisały do niego na Twitterze, odpowiadał takie wiadomości, które miałyby nam sugerować, że Larry i Lori w końcu dostanie nerfa. Czyli po prostu, że zostanie osłabiony, to już jest potwierdzone, nie znamy jeszcze takiej odpowiedniej daty, kiedy zostanie osłabiony, ale jest już to pewne. Podobna sytuacja była z Kitem, Frank też pisał, no i oczywiście Kit tego nerfa dostał, co prawda Kit nie był aż tak bardzo może mocny jak Larry i Lori, też był mocny, ale nie aż tak, no ale został znerfiony, już jest dużo słabszy, już to jest takie w miarę zbalansowane, że ma to sens. No i czekamy jeszcze właśnie na zmianę Larry'ego i Loriego, pewnie w najbliższych dniach lub tygodniach ta zmiana nadejdzie i już nie będzie on taki mocny, no bo wiecie, no jednak teraz to rzeczywiście jest przesada. Z jednej strony szkoda, że zostaje osłabiony, bo bardzo przyjemnie się nim gra i łatwo, ale jak gramy przeciwko, no to już nie jest fajnie, więc ja jestem za tym, żeby po prostu go trochę osłabili, wiadomo, nie za mocno, ale trochę, żeby go osłabili. dwudziesty piąty rank na nim już wbiłem, więc w sumie co zrobić miałem, to już zrobiłem. <laughs> My jak chcemy sobie przejrzeć skiny, to wchodzimy w katalog i tutaj normalnie sobie na przykład wybieramy jakiegoś zadymiarza albo rzadkość, którą chcemy sobie sprawdzić dokładniej, no to patrzcie, jak mają w Chinach. Oczywiście w Chinach też mają taki katalog, jest podobnie, ale mają specjalne skiny związane z chińskim Nowym Rokiem. I one wyglądają zupełnie inaczej niż u nas. <laughs> Jest tam astronauta Spike, jakiś Capricorn Stew, który jest wybrany i w ogóle jest gigapotężny, Electro Colt, Electro Shelly, Sagittarius Bo, Aquarius Ems i Mechatron Mortis. Ja wam te wszystkie skiny już wcześniej pokazywałem, ale po prostu chciałem wam pokazać, że to jest mega dziwne, że rzadkości tych skinów to są skiny z chińskiego Nowego Roku. My jak sobie wejdziemy w właśnie nasze rzadkości, wejdziemy w chiński Nowy Rok, to jest gdzieś tutaj, poczekajcie, tu, no to zupełnie inaczej to wygląda tak naprawdę, nie? Zupełnie inne skiny tutaj są, a u nich jakieś takie totalnie inne, więc chciałem wam to pokazać, bo wydaje mi się, że jest to ciekawe. A dla tych, co oglądają do końca, zostawiłem tutaj coś giga ciekawego. Tak naprawdę najmocniejszą rzecz zostawiłem na koniec. Uwaga, zaufajcie mi i zostańcie. Wpisujemy sobie specjalne I D w klanach dwa J C U J Y zero R J, coś takiego. I klikamy sobie szukaj i mam, wyskakuje nam taki klanik Dynamike Gaming. I tutaj musimy zjechać sobie na praktycznie sam dół tego klanu. Jest tu ziomek o niku One Trick Dyna. Klikamy sobie w niego i nie uwierzycie, co to jest za konto. Mordeczki, ten chłop na każdej z postaci ma zero pucharków, oprócz Dynamike'a, na którym ma cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden puszek. To nie jest fake, sami możecie to sobie sprawdzić. Ja w poprzednim odcinku was się pytałem, czy to może być prawdą, czy nie, no bo sam w to nie dowierzałem, ale zobaczyłem to na własne oczy i po prostu musiałem wam to pokazać. Znalazłem tego gościa, namierzyłem go i to jest chore. Zobaczcie, jaką on ma w ogóle zwycięską passę dużą, nie? Oczywiście do rekordu brakuje mu dużo, ale jakby nie patrzeć, no chłop ma kurczę cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden pucharków na Dynamike'u. To jest chyba taki absolutny rekord i pewnie zapytacie się, jak on wbił aż tyle pucharków. No to powtórzę jeszcze raz, ostatnio w Brawlu był taki bug, który pozwalał, mając wielkie pucharki na danym zadymiarzu, grać przeciwko osobom, które mają małe pucharki na danym zadymiarzu. Mam nadzieję, że rozumiecie, że nie losowało wam osób z podobnymi pucharkami, tylko losowało osoby z niskimi pucharkami, mimo że tych pucharków mieliście dużo. I tak ten chłop właśnie wbił sobie na mega wysoki rank Dynamike'a. Jak dotrwaliście do końca filmiku, możecie mi napisać w komentarzu, ile wy macie najwięcej pucharków na jakimś zadymiarzu, a ja dziękuję za dotrwanie do końca, widzimy się w kolejnej, do zobaczonka, piona.